Cześć ludzie, witajcie w programie Przegląd wynajmu pralko-suszarek. Więc pierwsza to bawełna. Maksymalna pojemność prania to 10 kg, a suszenia 6 kg. Następna to wełna. 2 kg do, tak, przepraszam, 2,5 kg do prania. Pamiętajcie, nie możecie suszyć wełny w tej linii. Następna to delikatne tkaniny z cyklu prania 2,5 kg, a nie do suszenia. Szybki 15-minutowy cykl 2 kg do prania, 1 kg do suszenia. Tam mamy funkcję suszenia dla bawełny lub syntetyków, a dla suszenia to 5 lub 6 kg. Następna to bawełna. Maksymalna pojemność prania wynosi 10 kg, a suszenia 6 kg. Tutaj mamy symbol pilota zdalnego sterowania. Następna to kołdra 2,5 kg. Kilogram i nie do rysunku. Następna. Syntetyki lub tkaniny mieszane. Maksymalna pojemność cyklu prania wynosi około 5 kg, a suszenia 3 kg. A następna funkcja to Smart AI, delikatnie zabrudzone mieszane pranie z bawełny i syntetyków. Maksymalna pojemność prania to 10 kg, a suszenia 6. A ostatnia to prędkość wirowania. Maksymalnie 10 kg do suszenia 6, a tryb Eco 4060. W tym trybie możesz mieszać wszystko. Maksymalna pojemność cyklu prania wynosi 10 kg, a suszenia 6. I to wszystko. Dzięki za oglądanie, zostawcie nam lajka, polećcie nas i do widzenia.